Witam Was, zapraszam na rozkład dla lwa na kwiecień o miłości, o relacjach, co w tym kwietniu, jak to wygląda energetycznie na te najbliższe tygodnie, na co tutaj te karty chcą zwrócić Waszą uwagę, o jakiej kwestii Was poinformować, bo na pewno nie o wszystkim, po prostu o czymś szczególnym. Zapytamy je o czym. Pamiętamy, że to jest ogólny rozkład, więc nie będzie dla wszystkich, nie wszystko, więc weźcie tylko jeśli z Wami to rezonuje. Jest Pani i Pan w bardzo miłosnej atmosferze, w bardzo takiej bliskiej relacji, ale Wy się ze sobą związaliście, jesteście połączeni. Jest gdzieś wokół Ciebie osoba, rozejrz się, nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę, być może wielu z Was tak, bo to jest takie zaangażowane, to jakby gdzieś zaszło, poszło bardzo głęboko, energetycznie, miłośnie, czułościowo. Tak sobie gdzieś siedzimy w jakimś niewygodnym świecie, bo zapanowała cisza. I to tak się tutaj weszliśmy w te głębiny emocjonalne. Ja sobie to wszystko czuję, zdaję z tego sprawę, ty sobie też czujesz. I tak milczymy, bo nie wiemy, co my mamy z tym wszystkim zrobić. To jest wielki dylemat kochanków, którzy są, no gdzie są? No na takiej linii frontu, tu są energie trzecie, tu jest dużo ludzi, tu są dylematy, tu są takie rozterki. No i co? Uwaga, bo jeśli dla tych, którzy nie spotkali takiej osoby, to uważajcie na to, kogo poznajecie, dowiedzcie się, jaka jest jego sytuacja, bo tutaj może być takie popłynięcie, takie no naprawdę, a może się okazać, że nie da rady z tego stworzyć oficjalnej relacji, bo ten ktoś jest w związku, bo ten ktoś ma kogoś, bo on z tym kimś no, jest związany, zobowiązany i I kochankowie, którzy zastygli, którzy bardzo są ze sobą. To jest niesamowita energia, która was łączy, która was ze sobą scala. Tutaj wszystko jest, tutaj no motyle są w brzuchu, tutaj wszystko rośnie, wszystko puchnie i tak nie wiadomo, jak się w tym wszystkim zachować. Tego jest tak dużo, tak mocno, że my się nie spodziewaliśmy, że tak dużo, że tak obficie, że tak mocno, mocne połączenie macie z kimś. Ale nie rozmawiacie chyba, nie wiem, może za bardzo o tym, albo nie chcecie o tym rozmawiać. Temat jest drażliwy, temat jest trudny. Przyjemnie Wam jest ze sobą, szczęśliwie, błogo, dobrze, miły czas, cudowne chwile, cudowne. Dusza się po prostu gdzieś tam odlatuje, ona sobie gdzieś frunie, jest szczęście. Ale tak bardzo jak to Was uszczęśliwia, no to daje też tak mocno do myślenia. Zastanowienie się, takie zatrzymanie i co? No, zbudowaliśmy tutaj swoje imperium, mamy go, ono jest w nas, to co zbudowaliście jest w was i miłosne takie imperium, ale my nie możemy się po nim poruszać, my nie możemy zbyt wiele z tym zrobić, ponieważ nie możemy sobie na zbyt wiele pozwolić. Obfitość, bogactwo, szczęście przelewa się, to jest takie poczucie, jakbym nagle posiadał wszystkie, nie wiem, skarby świata. One są w tobie, właśnie ty jesteś tym skarbem, moim skarbem. Wy jesteście nawzajem dla siebie takim skarbem, ale posiadanie skarbu nie daje życiowego komfortu, nie jest rozwiązaniem problemów, nie ułatwia tak naprawdę życia. Bo co z tego? Macie ten skarb, on jest niedozwolony, on jest jakiś nie do osiągnięcia, niemożliwy do wzięcia. Jesteś skarbem przeogromnym i tu jesteś całą skrzynią złota, diamentów, szczęściem, kluczem do rozwiązania moich problemów. Jesteś taką energią, której bardzo pragnąłem, tak dzięki tobie jakoś tak urosłem, odżyłem, wzmocniłem się, zyskałem wielką pewność siebie. Takie energie sobie wzajemnie daliście. To jest piękne, tylko że to urodziło się, powstało w jakimś innym imperium. I taka jest dla ciebie rada. Zwróć uwagę, czy to imperium powstało w innym imperium, bo ty jakbyś był tutaj człowieku w dwóch różnych takich światach. I tutaj jest rada, zwróć uwagę na swoje sprawy jakieś doczesne, materialne, na swoje zobowiązania. Zwróć uwagę na członka jakiegoś rodziny, na to, czy ktoś wobec ciebie czegoś nie oczekuje, czy spełniłeś gdzieś jakieś, nie wiem, wymaganie, zobowiązanie. Zwróć uwagę na rolę, jaką odgrywasz w swoim świecie. Czy jesteś w stanie połączyć to wszystko i z tym żyć i cieszyć się z tym. Także tu jest dla ciebie taka rada, żeby stanąć najwyżej jak się da. Spojrzeć na to takim bardzo dojrzałym wzrokiem, z takim poczuciem wielkiej odpowiedzialności za te imperia. Ty masz to zrobić, ty masz to pochłonąć w całości i taką przybrać postawę najwyższej władzy, bo jakby od ciebie tutaj wiele zależy, jak ten cały świat będzie funkcjonował. To wszystko, co cię otacza, jakby jest władza, decyzja, jakiś ruch jest w twoich rękach i od ciebie będzie zależało tutaj bardzo, bardzo dużo. Także jest tu taka, tak do pomyślenia coś dla kogoś i też mocne jakby ukrywanie tej emocjonalności, tych uczuć, jakby ta sfera uczuć, ona czuła się trochę taka przegrana w tym wszystkim, w jakimś świecie rozliczeń, władzy, rozumu, no takiego istnienia, bytu codziennego, jakby te uczucia, one były tam takie schowane, takie malutkie, one są bardzo wielkie i mają potężną moc, ale jakby ich cały ten system, który tutaj funkcjonuje wokoło, jakby ich tak przykrywa, żeby ich nie było widać. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.